Dobra, jesteśmy ponownie. Nie mogę wziąć broni, co jest? WTF. To jest chyba końcówka. Nie mogę wziąć broni ani nic.
Czyli może teraz już skończymy grę?
Cicho, cicho. Co to jest?
Ale nie sądziłem, że pojawisz się.
Słuchajmy, teraz.
Pamiętam, gdzie walczyłeś ze mną codziennie. Teraz już wiesz, co się stało z tym światem. Wiesz, dokąd miała prowadzić moja wielka przemiana. Wielu pewnie sądzi, że to, co się stało, oznacza koniec moich marzeń, ale w rzeczywistości osiągnąłem swój cel. Pojawiła się nowa istota.
Ale ma rury w brzuchu.
Nowy człowiek. Niezależny, samowystarczalny, zdolny do bronienia się, walki, przetrwania i odpoczywania. Tym kimś jesteś ty.
Tak, to ja.
To cudowne. Moje dni są policzone. Ty jesteś spadkobiercą tego wszystkiego i musisz objąć władzę absolutną. Od ciebie zależy przyszłość wielkiej przemiany i całego świata. Pozostań na tym świecie i poprowadź naprzód nowych ludzi. Oczywiście możesz wybrać inną drogę. Stanowisz idealną część ludzkości i dzięki temu możesz decydować o jej losie. Możesz cofnąć się do przeszłości i zapobiec wielkiej przemianie. Do ciebie należy ostateczna decyzja. Centrum sterowania jest tuż przed tobą. Pamiętaj, że energii starczy tylko na jeden impuls. Nie będziesz mógł zmienić podjętej decyzji. Przestrzeń i czas znajdują się w twoich rękach. Podejmij decyzję. Stwórz przyszłość.
Dobra, przestań gadać. Dobra, przestał gadać, więc Jezu, co tu się dzieje? O, wspomnienia. Dobra, bo oczy mnie już bolą. No i co jest? Co to jest? Jakiś filmik? Ale o czym? Pomijałem zawsze filmiki, więc... Dobra. Obejrzymy ten przynajmniej.
No więc... To może my byliśmy chociaż. O, mnie to obchodzi. No i dobra, ten już ominę.
Ale nudny ten film.
No i... Co jest? Koniec gry. Zakończenie. Tak więc dziękuję za oglądanie. W grę się grało dosyć ciekawie. FPS godny polecenia. No i się żegnamy. Do usłyszenia.
Skończyliśmy
Bartes też się z wami żegna i ja też. Nara.
No siema.
Subskrybujcie mnie i jego. Tak dla przypomnienia, na razie.
Siema.
Pyk.